Cześć, jak się masz? W tym filmie dzielimy się pomysłami na spędzenie dobrej jakości czasu z Twoim dzieckiem. Upewnij się, że Twoje dziecko czuje się kochane i bezpieczne i pomóż mu zbudować wiarę w siebie, spędzając razem czas, kiedy tylko masz okazję. Oto sześć wskazówek, które sprawią, że będzie to udane. Krok pierwszy. Dodaj wspólnie spędzony czas do rutyny. Wyznacz czas na zabawę z dzieckiem lub rozmowę z nim i uczyń z tego część swojej rutyny, robiąc to o tej samej porze każdego dnia. Krok drugi. Poświęć dziecku całą swoją uwagę. Upewnij się, że nikt nie będzie ci przerywał. Wyłącz telewizor, wycisz telefon i daj sobie trochę czasu na oderwanie się od codziennych obowiązków. To pokaże Twojemu dziecku, że jest ważne. Krok trzeci. Pozwól dziecku wybrać aktywność. Zwiększ pewność siebie dziecka, pozwalając mu decydować o tym, jak spędzicie razem czas. Wysłuchanie jego odpowiedzi pokaże, że ci na nim zależy. Krok czwarty. Podążaj za dzieckiem. Dziecki, dzieci potrzebują robić rzeczy w swoim czasie, więc bądź cierpliwy, gdy będą poznawać otaczający je świat. Możesz naśladować ich dźwięki i działania, aby pokazać, że jesteś zaangażowany, ale spróbuj pozwolić im przejąć inicjatywę. Krok piąty. Rozmawiaj z dzieckiem. Opisuj to, co dzieje się wokół dziecka, aby zaangażować jego zmysły. Od kolorów, na które patrzy, po tekstury, które czuje i dźwięki, które słyszy. Możesz też wymyślić historyjkę do opowiedzenia lub zaśpiewać piosenkę. Krok szósty. Baw się dobrze. Wspólne spędzanie czasu powinno być przyjemne dla Was obojga. Może się nawet okazać, że po zabawie z dzieckiem poczujesz się mniej zestresowany. Pamiętaj, że wspólnie spędzony czas jest jednym z największych darów w życiu. Mamy nadzieję, że te wskazówki dostarczą Ci wielu pomysłów na to, jak każdego dnia poświęcić kilka minut na zacieśnienie więzi z dzieckiem, nawet jeśli jesteś zajęty.